Cześć! W momencie, gdy to nagrywam, mamy początek lutego 2023, a w Polsce trwa dość mocny atak zimy, także jest to idealny moment na materiał o treningu indoor oraz odpowiedź na niezwykle istotne pytanie. Czy tylko leszcze i mięczaki jeżdżą na trenażerze? Moja własna przygoda z treningiem pod dachem trwa drugi rok. Po raz pierwszy w życiu miałem okazję siąść na dobry trenażer w poprzednim sezonie zimowym, czyli przełom 2021 i 2022. Wrzucałem i dalej wrzucam różne związane z tym materiały na moje social media i praktycznie zawsze wywołują one dość energiczną dyskusję pomiędzy zwolennikami i przeciwnikami tego typu jazdy. Oczywiście szczególnie w oczy rzucają się komentarze tej drugiej grupy, które można by streścić jako nie ma złych warunków na trening na zewnątrz, trenażer to nie jazda, no i oczywiście prawdziwi mężczyźni zawsze dadzą radę bez względu na pogodę. Komentarze tego typu łączy bardzo często ten sam wspólny mianownik, czyli ich autorzy najczęściej sami nigdy nie mieli okazji jeździć na trenażerze dobrej jakości albo też na trenażerze w ogóle. Mimo wszystko nie mam zamiaru przekonywać nikogo na siłę do trenażera, bo zresztą w historii internetu rzadko kiedy zdarzyło się, żeby ktoś kogoś do czegoś przekonał, ale w dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć kilka istotnych detali, które mogą totalnie zmieniać punkt widzenia oraz pokazać Wam, jak ja sam wykorzystuję trenażer w swoich przygotowaniach do sezonu i dlaczego tak cenię go jako narzędzie treningowe. Teza, że zawsze znajdzie się możliwość, aby wyjść na rower, wcale nie jest pozbawiona racji i w pewnym sensie również się z nią zgadzam. No bo rzeczywiście w zdecydowanej większości przypadków można odpalić rower MTB i iść pokręcić w terenie, gdzie niska temperatura, deszcz czy nawet śnieg nie przeszkadzają tak bardzo jak na szosie. Jest jednak jeden haczyk, a właściwie nie haczyk, tylko hak. I to dość spory, istnieje bowiem wyraźna różnica między jeżdżeniem na rowerze dla przyjemności, a regularnym i zorganizowanym trenowaniem kolarstwa. Dopóki rower to głównie twoje hobby, nie ma problemu. Masz ochotę, to wychodzisz na zewnątrz, pojeździsz sobie godzinę, dwie, trzy, szybko lub wolno, w zależności od aktualnego samopoczucia i twojego widzimisię. Jak jest bardzo brzydko i masz dość, to zawiniesz się wcześniej do domu i już. Albo w ogóle nie wyjdziesz, bo akurat nie masz ochoty, nie masz czasu i tak dalej. W trenowaniu chodzi jednak o to, żeby robić dokładnie to, co trzeba, dokładnie wtedy, kiedy trzeba i dokładnie tak, jak trzeba. Wiadomo, że pewna dawka elastyczności jest niezbędna również tutaj, nie wszystko się da zrobić sztywno na beton, ale generalizując, taki jest właśnie sens planu treningowego.
I w tym miejscu pojawia się problem, bo nie każdy trening da się zrobić dobrze jakościowo, jeżdżąc sobie po lesie na MTB-ku. Jazda w terenie jest zawsze jazdą szarpaną, w mniejszym lub większym stopniu, a gdy robisz konkretny zadaniowy trening, na przykład interwały różnej maści, dłuższe bądź krótsze, to dążysz do tego, żeby zrobić je możliwie równo, jak od linijki. I to dlatego również zawodnicy MTB tak dużo czasu spędzają trenując na szosie. Gdyby tak nie było, to w ogóle nikt by na szosie nie jeździł, tylko wszyscy byśmy tłukli jedynie w terenie. Można być twardzielem, facetem na 120%, mieć najlepsze wodoodporne kurtki, rękawiczki, buty i cały ten szpej, którym ja również dysponuję, ale jak za oknem jest 5 stopni Celsjusza i leje, a ty akurat masz w planie 3 godziny drugiej strefy na szosie, to nieważne jak masz dobre te ciuchy, one i tak przemokną, a ty będziesz wyziębiony i przemoczony. I już nawet nie mówię o potencjalnym zachorowaniu po takich atrakcjach, ale zwyczajnie cierpi na tym jakość wykonywanego treningu. Nie chodzi mi o to, żeby sobie odpuszczać przy najmniejszej okazji, ale według mnie istnieje pewna granica dyskomfortu, po której przekroczeniu nie jesteśmy w stanie skupić się już w 100% na naszej robocie. Bo nasze myśli mimowolnie, choćbyśmy nie wiem jak próbowali, uciekają w stronę tego, że nie czujemy już dłoni, za to doskonale czujemy wodę, która nam chlupie w butach.
W momencie, kiedy wy oglądacie ten film, bardzo prawdopodobne, że ja jeszcze jestem w Hiszpanii w Calpe i tutaj trenuję, ale niestety nawet w Hiszpanii pogoda bywa kapryśna i ten tydzień praktycznie cały czas pada i ma padać. Tak też jest zresztą teraz. Zobaczcie sobie, woda ładnie płynie, ja już jeżdżę od 3,5 godziny, 94 km na liczniku. No i co? No i jakoś daję radę, bo nie mam wyboru, tak? I to nie jest tak, że ja nie umiem jeździć w deszczu i w ciężkich warunkach, bo jeździłem tak naprawdę przez kilka, kilka dobrych lat, kiedy trenażerem nie dysponowałem, ale gdybym miał wybór, to bym nie jechał na 3 godziny na deszcz, tylko po prostu pokręcił sobie właśnie pod dachem, bo oczywiście można, tylko pytanie, czy ma to sens, szczególnie na dłuższą metę, bo tam jakieś pojedyncze tego typu wystrzały, no to wiadomo, że jeszcze można, ale jeżeli masz tydzień śmigać w deszczu na 8 stopniach, to robi się to niestety mało przyjemne.
Zanim w moje ręce wpadł Tacx Neo 2T, czyli trenażer, którego aktualnie używam, to katowałem się w ten sposób przez dobre 7 lat. Jesień, zima, wiosna, lato, lało, nie lało, jak tylko się dało, naprawdę wychodziłem i tłukłem te treningi, ale nie było to nic przyjemnego i z czystym sumieniem mogę stwierdzić, że wiem, co mówię, bo przetestowałem to wszystko na sobie. To, że trenażer daje niezależność od pogody, w zasadzie powiedziałem przed chwilą, ale na tym zalety się nie kończą, bo w zimie poza warunkami atmosferycznymi mamy jeszcze inny problem, czyli krótki dzień.
Nawet dla mnie możliwość wykonania treningu po południu bywa zbawienna, mimo że moją pracą jest ściganie się na rowerze oraz tworzenie kontentu dla Was, więc można by się spodziewać, że mam nieograniczoną ilość czasu. Kłopot polega na tym, że ja również często muszę coś załatwić, a są to nieraz prozaiczne rzeczy typu zawieźć, odebrać rower z serwisu, ustalić coś telefonicznie z jednym z moich sponsorów, napisać na Cito jakiegoś maila i tak dalej, a uzależnione są one od czasu pracy innych osób, więc nieważne, że ja mam cały dzień, skoro ta druga strona, z którą muszę operować, pracuje tylko w danych godzinach. No a potem robi się ciemno, do czego swoje dokłada oczywiście kompletnie idiotyczna w obecnych realiach zmiana czasu na zimowy. Także nawet ja odczuwam korzyści z większej elastyczności czasowej, a co dopiero ktoś, kto normalnie pracuje od 7 do 15, a potem chciałby sobie jeszcze coś pokręcić. No i w zasadzie jest on skazany albo na jazdę po ciemku, która oczywiście bywa klimatyczna, ale co za dużo to niezdrowo, no albo właśnie trenażer. Jeśli chodzi o trening pod dachem, to dla mnie nie ma czegoś takiego jak sam trenażer. Kręcenie patrząc się w ścianę, czy nawet oglądając jakiś film, odpada tak samo w moim przypadku. Zaczyna to mieć sens i działać tylko jako całość w połączeniu z odpowiednim wirtualnym środowiskiem. Istnieje już co najmniej kilka różnych platform do wirtualnej jazdy. Ja do tej pory miałem okazję korzystać ze Zwifta oraz dedykowanej apki mojego trenażera, czyli Tacx Training. Zwift to bardziej taka gra komputerowa online z dużą społecznością, podczas gdy apka Tacxa stawia bardziej na rzeczywiste trasy w formie interaktywnych filmów, które możemy po prostu przejeżdżać. Na moim kanale możecie znaleźć zresztą film sprzed roku pokazujący, jak wygląda ściganie się na Zwifcie z całym komentarzem, taka relacja z zawodów, a dzisiaj skupimy się bardziej właśnie na apce Tacxa. Jest kilka różnych sposobów na jej wykorzystanie. Podstawowym jest oczywiście odpalenie jednej z wirtualnych tras dostępnych w bibliotece i realizacja treningu podczas jazdy po niej. Z przymrużeniem oka taka symulacja tego, co w rzeczywistości. Do wyboru mamy różne regiony świata, trasy o różnej długości, ilości przewyższeń, także można dobrać coś pod swoje aktualne potrzeby, czy to bardziej płaską trasę, czy bardziej górzystą, wiadomo, o co chodzi. Odpalamy i jedziemy. Dla osób z żyłką turysty są nawet zaznaczone takie punkty specjalne wraz z ich opisem, jakieś bunkry, inne takie o jakimś tam historycznym rysie. To taka ciekawostka. Jeśli jednak chcemy zrobić jakiś konkretny trening zadaniowy i jednocześnie zrzucić z siebie konieczność pamiętania o wszystkich przedziałach czasowych, że w tej minucie mamy jechać tak mocno, potem słabiej itp., To można zrobić własną jednostkę treningową za pomocą strony Tacx Cloud, gdzie mamy do dyspozycji prosty kreator, w którym łatwo można taki workout utworzyć, a następnie automatycznie synchronizuje się on z aplikacją Tacxa i możemy go sobie stamtąd odpalić. Tutaj przykładowo wykonałem w ten sposób trening tak zwanej wytrzymałości siłowej, który teraz przy okazji szybko omówię. Na początek, tak jak w każdym innym treningu, 20-25 minut spokojnej rozgrzewki, następnie część zasadnicza, czyli dwie serie po 3 5-minutowe powtórzenia każda. Robię je na mocy około 330 W, czyli niecałe 5 watów na kilogram. W momencie, gdy to realizowałem, ważyłem około 67-68 kg. Co istotne, powtórzenia wykonuję na bardzo niskiej kadencji, między 55 a 65 obrotów na minutę, gdyż na tym polega właśnie specyfika tego treningu i stąd bierze się jego nazwa. Wytrzymałość siłowa i sprowadza się do tego, że właśnie trzeba nieco poprzepychać na niskim obrocie. Pomiędzy powtórzeniami 3 minuty przerwy, a pomiędzy seriami 10 minut. Na koniec również 15 minut spokojnej dokrętki w strefie drugiej. No i tyle. Ważną kwestią jest to, że trenażer działa tutaj w trybie ergometru, w skrócie ERG, to znaczy sam trzyma zadaną moc. My musimy jedynie kręcić, a gdy rośnie kadencja, spada siła potrzebna do obrotu. Gdy kadencja z kolei spada, rośnie siła, tak aby ta moc, którą trzymamy, aby te waty były na tym samym poziomie. Ten tryb ma swoje wady i zalety. Zaletą może być to, że trenażer w zasadzie sam zmusza nas do wysiłku. Nie da się tutaj odpuścić, pedałować nieco lżej, bo ta moc cały czas będzie taka sama. Jeżeli przestaniemy kręcić, no to obciążenie zrobi nam się bardzo, bardzo duże. Także jeśli ktoś ma słabą głowę, no to jest to sposób na wykrzesanie z siebie większego wysiłku niż być może sami bylibyśmy się w stanie zmusić. Z drugiej jednak strony odpada właśnie ten element samodzielnego zmuszania się do utrzymywania wysokiej mocy, dlatego też ja nie używam trybu ERG zbyt często, no żeby się zwyczajnie nie rozleniwić. Znam osoby, które go nie lubią, znam też osoby takie, które trenują głównie na trybie ERG i bardzo sobie go cenią. To już jest kwestia preferencji. Ciekawą opcją jest możliwość stworzenia wirtualnej trasy z prawdziwego GPX-a, wziętego na przykład ze Stravy, tak jak w moim przypadku. To również wykonuje się za pomocą strony Tacx Cloud. Wystarczy wrzucić nasz plik i platforma robi sama resztę, a potem synchronizuje nową trasę na apkę Tacxa, tak samo jak w przypadku kreatora treningów. Bawiąc się tą funkcją, wybrałem jako przykład trasę Mistrzostw Polski Cross Country z zeszłego roku, czyli rundę w Boguszowie Gorcach.
No i jak widać działa. Jest nawet wizualizacja rzutu z góry podczas jazdy, także dodatkowa atrakcja, no bo tutaj oczywiście nie mamy nagrania wideo. Najlepiej będzie się to jednak sprawdzało w przypadku mniej krętych i dłuższych tras, czyli takich bardziej maratonowych czy też szosowych, tam gdzie nie ma aż tyle zakrętów, gdzie te odcinki są dłuższe, no bo również istotne jest to, żeby nasz plik GPX był dobrej jakości i wtedy jest szansa, że dobrze się on przetworzy i trenażer będzie mógł go dobrze odwzorować. Inaczej to po prostu nie będzie działało, także sam plik, z którego tworzymy taki trening, musi być odpowiedni. Chciałbym poruszyć jeszcze jeden temat istotny dla osób, które trenują z pomiarem mocy również na zewnątrz. Otóż moce generowane na trenażerze mogą różnić się i to zauważalnie od tych osiąganych na normalnym rowerze i wynika to z dwóch głównych przyczyn. Po pierwsze, sama dokładność pomiarów mocy oraz trenażerów, bo każde urządzenie ma swoją tolerancję, a nakładając je na siebie, różnice mogą być już bardzo wyraźne. Taka sama sytuacja występuje zresztą pomiędzy samymi pomiarami mocy od różnych producentów. Jeden pomiar w jednym rowerze potrafi zawyżać, drugi potrafi zaniżać, także te moce nieraz są nieprzenoszalne. Jeśli jeden zawodnik ma na przykład dwa różne pomiary różnych firm w dwóch rowerach, to bywa z tym problem. No i nie inaczej jest w przypadku trenażerów. Każde urządzenie, które nam tą moc mierzy czy też zadaje, ma swoją specyfikę, ma swoją tolerancję. I to powinno być raczej oczywiste i zrozumiałe. Ciekawszym zjawiskiem jest jednak rozbieżność wynikająca bardziej z różnic fizjologicznych. I tutaj przytoczę wyniki eksperymentu, który udostępnił kiedyś mój trener Maciek Jeziorski. Link do całości artykułu po angielsku macie w opisie filmu, jeżeli ktoś chciałby się w to bardziej zagłębić. Ja opiszę go teraz w skrócie. Do badania wzięto 14 zawodników szosowych z poziomu drużyn kontynentalnych oraz World Touru. Także próbka jest dość mała, ale za to dobra jakościowo, bo nie byli to goście z przypadku, tylko w całości zawodnicy na naprawdę, naprawdę wysokim poziomie sportowym. Wykonano im po 4 testy na zewnątrz i 4 wewnątrz o różnych długościach czasu: 1 minuty, 3 minut, 5 minut oraz 14 minut, więc był tutaj pewien przekrój na długim i na krótkim dystansie. Porównano średnie moce uzyskane pod dachem oraz na rowerze. No i okazało się, że w każdym przedziale czasowym średnie moce uzyskiwane na zewnątrz były wyższe niż wewnątrz, właśnie na trenażerze. Jeśli więc ktoś chce przenosić swoje treningi 1 do 1 na trenażer razem ze strefami mocy i nie jest w stanie uciągnąć ich na tak samo wysokim poziomie jak na zewnątrz, no to nie musi to wcale oznaczać, że nagle osłabł. Po prostu może to być wynikiem samej przesiadki do pokoju. Trzeba to mieć na uwadze, trenując pod dachem. Jeśli jesteś w stanie na trenażerze kręcić takie same moce jak na rowerze, to spoko. Jeśli jednak bez względu na starania nie możesz ich utrzymać, To może oznaczać, że trzeba po prostu nieco obniżyć sobie zakresy i jest to jak najbardziej normalne. Wracając jeszcze do samej kwestii fajności jazdy na trenażerze, na pewno tym, co u mnie robi dużą robotę, jest to, że mam dostęp do jednego z najlepszych urządzeń na rynku. No dla przypomnienia jest to konkretnie tacx Neo 2T Smart, bo nie ma się co oszukiwać, pomiędzy tanim rolkowym trenażerem a sprzętem typu Direct z wyższej półki będzie spora różnica w odczuciach jazdy. Im cięższe koło zamachowe, im lepsze oprogramowanie i tak dalej, tym bardziej realna jest symulacja. Myślę, że też dlatego sporo osób ma taką awersję do trenażerów, bo tym, co mają przed oczami na takie hasło, jest taka konstrukcja za paręset złotych ze zwykłą rolką dociskaną do koła, no i manetką na linkę, którą się reguluje opór. No i rzeczywiście jazda na czymś takim to jest dramat, ale na trenażerze wysokiej klasy naprawdę, naprawdę przeskok jest ogromny. No i do tego oczywiście wszystkie te nieistotne z treningowego punktu widzenia gadżety, czyli symulacja nawierzchni poprzez wibracje, jak jedziemy na przykład na Zwifcie czy na apce Tacxa po jakiejś szutrowej drodze, to trenażer nam to gdzieś tam delikatnie symuluje. Podświetlenie, zmieniające się kolory, tak jak ma Tacx, w zależności od tego, jak mocno pedałujemy, to z niebieskiego przechodzi potem w fioletowy i czerwony. Oczywiście to są pierdoły, ale jak już są, no to cieszą i zawsze jest to jakiś tam drobny elemencik, który ostatecznie też zwiększa atrakcyjność takiego treningu w pokoju. No i oczywiście dobry trenażer jest cichy, a dla kogoś, kto mieszka z większą ilością domowników, czy też w bloku, jest to dość ważne. Tak czy inaczej, no ja treningi na trenażerze cenię sobie bardzo i teraz, kiedy już tego zakosztowałem, nie wyobrażam sobie bycia pozbawionym tej możliwości. Chyba że kiedyś przeprowadzę się do Australii czy innego równie ciepłego miejsca. Niestety póki co się nie zanosi. W Polsce, gdzie śnieg potrafi sypnąć czasem nawet w kwietniu, przygotowania do sezonu kolarskiego dla zawodnika są niestety zawsze pewną loterią i obarczone ryzykiem. A trenażer pozwala to ryzyko praktycznie zlikwidować, a na pewno bardzo, bardzo zminimalizować i o to tak naprawdę dla mnie tutaj chodzi. Dziękuję partnerowi dzisiejszego materiału, czyli firmie Garmin, dzięki której mam możliwość śmigać w wirtualnym świecie na sprzęcie najwyższej klasy oraz oczywiście Wam za oglądanie. No i widzimy się w następnym filmie. Przeciwnikom trenażera życzę samej dobrej pogody, żeby mogli śmigać na zewnątrz, a jego zwolennikom stabilnego internetu. Trzymajcie się, cześć.